Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Serc z Kamienia w Wiedźminie. I dziś dalej robię już trzeci odcinek z tego dodatku, a dalej robię misję Miłe Złego Początki. <clears throat> No i teraz moim zadaniem jest spotkać się o północy z panem Lusterko na rozstajach dróg opodal wierzby. Jestem już w tym miejscu, tyle że jeszcze nie ma północy, a więc przechodzimy do medytacji. Na północ sobie ustawiam i od razu tu do niego idę. Dobra, mamy północ. Dobrze, dzieje się coś.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
Jesteś jasnowidzem?
Nie o to chodzi, kim jestem. Pomogłem ci w ucieczce. Wcześniej dzięki mnie znalazłeś Yennefer, więc czujesz, że musisz mi się odwdzięczyć.
Pamiątka, którą mi zostawiłeś, skutecznie mi to przypomina.
Takie jest jej zadanie. A swoją drogą to zabawne, że nawet największe łotry mają wewnętrzną potrzebę, żeby spłacić dług wdzięczności. Ludzie, elfy, krasnoludy, wszystkie rasy. Będziesz mi to musiał kiedyś wytłumaczyć. A skoro już tu jesteś, powiedz, jak ci poszło z Ofirczykami?
Zjawiasz się znikąd, znikasz równie tajemniczo, rozpętujesz sztorm. Kim jesteś? Czarodziejem?
Nie, skąd? Brzydzę się czarami. Od tego prostackiego czary mary znacznie bardziej fascynują mnie prawdziwe, ludzkie historie. Chcę ci jedną opowiedzieć. Zaręczam, że ci się spodoba. O człowieku gorszym niż inni, podłym, bezwzględnym i z kamiennym sercem. O człowieku, który nie chce płacić swoich długów.
I czemu sądzisz, że mnie to zainteresuje?
Bo tobie też zalazł za skórę. Nazywa się Olgierd von Everec.
Nie wiem, w czym ci zawinił, ale ja nic do niego nie mam.
A moim zdaniem jeszcze sobie tego nie uświadamiasz. To Olgierd von Everec świadomie i z premedytacją doprowadził do tego, że zabiłeś człowieka, którego być może dałoby się odczarować. Gdyby nie ja, zostałbyś za to stracony. A wiesz, czemu to zrobił? Bo jest zwyrodnialcem, potworem w ludzkiej skórze, który karmi się krzywdą i cierpieniem innych.
W takim razie zastanawiam się, co takiego zrobił tobie.
Zawarłem z nim umowę. Wykorzystałem moje liczne talenty i znajomości, żeby dać mu to, czego zapragnął. A teraz, kiedy przyszedł czas zapłaty, on miga się od uregulowania należności.
Chcesz, żebym odebrał twój dług? Nie jestem zbirem do wynajęcia.
Nie szukam zbira. Szukam kogoś inteligentnego i sprytnego, kogoś, kto nie boi się wyzwań. Kogoś takiego jak ty.
Bierzesz mnie pod włos.
Oczywiście. W końcu jestem wędrownym handlarzem i mogę ci zaoferować wiele ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Może to być dostatek dla ciała i duszy. Dzięki mnie nie braknie ci jadła ani picia. Jesteś wiedźminem, więc mogę ci zaoferować najlepszą broń, jaka ci się zamarzy. Twoje ciało będzie sprawne jak nigdy dotąd. Błyskawica nie nadąży za twoją myślą. Twoja jurność oczaruje każdą kobietę. Ale przede wszystkim oferuję ci prawdziwą przygodę. Dzięki mnie przeżyjesz coś, co mogą przeżyć tylko wybrańcy.
Szczodry jesteś. I to wszystko za pomoc w jednej małej sprawie? Niczego więcej ode mnie nie chcesz?
Niczego, tylko uczciwości.
Co takiego zrobiłeś dla Olgierda? Jego też wyciągnąłeś z jakiejś kabały?
W pewnym sensie. Pamiętam ten dzień. Na dworze siąpił deszcz, było przenikliwie zimno. Olgierd zjawił się zaraz po brzasku, chudy jak szkapa, w połatanej koszulinie. Wszystko, co miał, to szabla u pasa. Aż żal było patrzeć. Poprosił mnie o pomoc, a ja mu jej udzieliłem. Uczyniłem go człowiekiem bogatym i zapewniłem mu powodzenie. Dzięki mnie stał się tym, kim jest teraz. A wtedy odwrócił się ode mnie. Zbywa mnie, kiedy proszę o zwrot długu. Raz nawet kazał poszczuć mnie psami. Chcąc nie chcąc, muszę więc powołać się na zapisy umowy. I tu pojawiasz się ty.
Ile Olgierd jest ci winien?
Dżentelmeni nie rozmawiają o takich rzeczach.
Jeśli mam się w to wmieszać, muszę znać szczegóły. Ile? Milion? 2 miliony koron?
Nie jestem lichwiarzem. Nie pożyczam pieniędzy na procent. Olgierd jest mi winien coś znacznie bardziej osobistego niż kilka brzęczących monet. Przykro mi, ale więcej nie mogę powiedzieć. Muszę uszanować jego prywatność.
Mówisz, że jesteś człowiekiem wielu talentów. Czemu sam tego nie załatwisz?
W tym szkopuł. Kontrakt stanowi, że nim przyjdę po swoją należność, muszę spełnić trzy ostatnie prośby von Evereca. Problem w tym, że nie mogę być ich bezpośrednim wykonawcą, a jedynie, jak to nazwać, organem doradczym.
Czyli potrzebujesz jelenia.
Potrzebuję sojusznika. I coś mi mówi, że lepszego niż ty nie znajdę.
Czego ode mnie oczekujesz?
Na początek, że razem ze mną odwiedzisz von Evereca, a potem cóż, będziemy improwizować. Wierzę jednak, że wszystko dobrze się skończy, a potem spotkamy się we trzech i podziękujemy sobie za wspólne przeżycia.
Ta, przejdźmy do konkretu. Ponoć Olgierd ma jakieś 3 prośby.
Zgadza się? Może prosić o trzy rzeczy. Ale o tym, co to będzie, przekonamy się dopiero na miejscu.
To wszystko wydaje mi się jakieś mętne. Twoja pomoc, kontrakt z Olgierdem, 3 prośby.
Zastanów się, nie masz żadnego racjonalnego powodu, żeby mi nie ufać. Tak się złożyło, że byłem w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie, więc ci pomogłem. A ponieważ ten sam człowiek zalazł nam za skórę, doszedłem do wniosku, że możemy działać razem.
No nie wiem.
Chodź ze mną do Olgierda. Na własne oczy przekonasz się, że to podły i niegodziwy człowiek, który traktuje ludzkie życie jak igraszkę. Tak właśnie potraktował twoje, kiedy napuścił cię na królewicza ropuchę.
Mogę pojechać z tobą do Olgierda, ale nic więcej nie obiecuję.
Tylko o to proszę.
W takim razie zdejmij ze mnie to znamię.
Oczywiście, jak tylko uporasz się z zadaniem. Idź, nie pożałujesz. Spotkajmy się na miejscu, mam jeszcze coś do załatwienia po drodze.
Jakiś dług do odebrania?
Być może.
37 poziom, ale to wszystko, co tutaj się dzieje, to jest po prostu tak mroczne, tak szalone. Naprawdę. Dobra, jeżdżę do Olgierda. Widzę, że tu mi się pojawił <clears throat> jeszcze wykrzyknik. Potraktuję go jako wykrzyknik z serc kamienia i zrobię dopiero po tym głównym wątku tego dodatku, który zaczyna być okropnie ciekawy, okropnie mroczny, okropnie tajemniczy. No naprawdę ostro się dzieje. Ten Gaunter O'Dimm <clears throat> to nie wiadomo tak naprawdę, kim on jest, czego on chce od tych wszystkich ludzi, skąd on ma taką moc. No to jest po prostu taka jedna gigantyczna zagadka pozostawiająca tyle pytań, to co tutaj się dzieje, że to jest naprawdę coś niesamowitego. Ten dodatek jest po prostu strasznie ciekawy, mroczny, taki straszny do tego. No coś pięknego, jakiś folwark. Nowy znacznik mi się pojawił, czyli to jest folwark, który został dodany właśnie w tym dodatku. To są właśnie wszystko tereny z tego dodatku. Zejdę jeszcze z płotki, żeby do następnego dnia pomedytować, żeby nie jechać tak nocą i te tereny lepiej zwiedzać. O, ale to, co tutaj się dzieje, to jest coś niezwykłego, naprawdę. Tutaj dużo właśnie pól słoneczników jest w tych rejonach. O, no i tutaj skręcamy. O nie, co tu się dzieje? Ja nie mogę.
O, kogo ja widzę? Wiedźmin, co się dobrze bije, co słychać? Co ci to na gębie wyrosło? Jakiegoś ofirskiego syfa złapałeś?
Tak jakby.
Wiecie, że dworek wam się pali?
To? A, tak. Wiesz, jak to jest. Uczta trwała, były tańce, hulanki, swawole. <laughs> I trochę nas poniosło.
Właśnie widzę. Gdzie Olgierd?
A bo ja wiem, gdzieś się tu pewnie kręci.
Nie, błagam, nie! Zawrzyj gębę.
Wypuśćcie mnie! Zostawcie!
Stul pysk!
Jadłem z wami! Piłem i wojowałem! A wy mnie teraz zabić chcecie? Mnie! Jednym z was jestem!
Może i byłeś, ale już nie jesteś.
Czym wam zawinił?
A co cię to obchodzi? Nie twoja rzecz!
O, czemu od razu tak ostro?
Głuchy jesteś! Zabieraj się stąd, odmieńcu!
Chciałem się tylko dowiedzieć, co się tutaj dzieje.
Ale się nie dowiesz! Wypierdalaj!
Pójdę, jak mi powiecie.
Co za upierdliwy kutas. Ataman kazał go zgładzić!
Masz swoją odpowiedź. Zadowolony jesteś? To zabieraj się stąd, bo mamy tu robotę.
Słyszę, że Olgierd kazał go zabić, ale ciągle nie wiem dlaczego.
A co cię to w ogóle obchodzi?
W zasadzie nic. Z ciekawości pytam.
Złamał szlachecki kodeks. Za to jest tylko jedna kara. Śmierć!
Co tu się dzieje? Jeszcze z nim nie skończyliście? Uszy mi więdną od tego wrzasku. O, Geralt, jesteś tu. Znaczy poradziłeś sobie w kanałach. Czy jeszcze tam nie byłeś?
Zabiłeś mojego ojca!
Nie. To nie ja.
Łżesz, skurwysynu!
To ten człowiek go zabił. Sam. Bez mojej wiedzy. Bo się wściekł, że twój ojciec odmówił nam gościny. Za tę samowolkę i uchybienie szlacheckiemu kodeksowi został stracony. Co jeszcze mógłbym zrobić? Zabrać ją. No, na czym to skończyliśmy?
Po co to przedstawienie?
Tam zaraz przedstawienie. Człowiek musi się czasem zdobyć na odrobinę szaleństwa, żeby poczuć, że jeszcze żyje. Po tym, co masz na twarzy, widzę, że rozumiesz, o czym mówię.
Wiesz, co to jest?
Pewności nie mam, ale się domyślam. Zadałeś się z niebezpiecznym człowiekiem, Wiedźminie.
Jesteś nieśmiertelny?
Zależy, co przez to rozumiesz. Tak, nie można mnie zabić. Ale to wcale nie takie przyjemne, jak się niektórym wydaje. To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia.
To klątwa?
Klątwa? Nie, chyba nie. Powiem ci tak, trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo może się spełnić, a ty musisz się borykać ze skutkami.
Chyba nie nadążam.
Kiedy wiesz, że ciężko cię skrzywdzić, ciągle gonisz za nowymi przeżyciami, aż w końcu dochodzisz do momentu, w którym wszystko wydaje ci się nudne i monotonne. Sztuka polega na tym, żeby przekroczyć ten punkt i iść dalej, odkrywać nowe możliwości.
Zabiłem bestię z kanału.
No to powinszować. Należy ci się nagroda. Możesz sobie też wziąć coś z domu, jeśli znajdziesz cokolwiek całego. Trudna walka?
Kiedy rozprułem jej brzuch, zamieniła się w człowieka. Wiedziałeś, że tak będzie?
Oczywiście, że wiedział. Inaczej by cię w to nie wciągał.
Gaunter O'Dim. Przyszedłeś mnie oczerniać?
Nie. Przyszedłem odebrać dług.
Wiesz, że wcześniej musisz.
Spełnić trzy twoje prośby i mieć pomocnika. Wiem, oto Geralt z Rivii.
Nie tak szybko. Jeszcze się na nic nie zgodziłem.
Ale zrobisz to, jestem pewien. Czy wiedziałeś, że to Olgierd zamienił ofirskiego księcia w ropuchę? Nie wspomniał o tym? Cóż, w takim razie pozwól, że ja ci opowiem. To bardzo wciągająca historia. Olgierd kochał się kiedyś w pięknej dziewczynie. Miała na imię Iris. Jej rodzice wybrali jednak na zięcia ofirskiego księcia. Wówczas Olgierd znienawidził nieszczęśnika. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to zbyt proste, dlatego skazał go na cierpienie, nędzny żywot w skórze ropuchy.
A kiedy znudził się jego męką, postanowił z nim skończyć. Twoimi rękoma.
Przypomnij mi o Dim. Kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby?
Mój pomocnik, Geralt.
No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać twojej gęby dłużej niż muszę. Chodź.
Dokąd?
Do stajni. Moja kompania już szykuje się do drogi.
Najwyraźniej macie z panem Lusterko jakiś zatarg, a ja nie chcę się w to mieszać.
Już się wmieszałeś. Pewnie coś dla ciebie zrobił i chce, żebyś spłacił dług. Zgadłem?
Tak.
No to nie uwolnisz się od niego, póki tego nie zrobisz. Ale spokojna głowa. Wymyślę ci takie zadania, że ich nie wypełnisz. Choćbyś się wściekł. W ten sposób ty będziesz kryty, bo próbowałeś, a ja będę sobie żył spokojnie, póki pan Lusterko nie znajdzie kolejnego pomocnika.
Chyba najlepiej będzie, jak spytam wprost. Co mam dla ciebie zrobić?
Niech pomyślę. Aktualnie nie mamy dachu nad głową, więc może dobrze by było od tego zacząć. Przynieś mi dom Maksymiliana Borsodiego.
Dom?
Co się tak dziwisz? Muszę przecież gdzieś mieszkać, prawda? A cóż to ma być? Czy bogowie cię opuścili? Brudnego konia chcesz dosiąść? Idźże mi stąd, niecnoto! Wiesz, co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył?
Wiem.
Witold?
Mój brat. Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wyhulał się za wszystkie czasy.
Jasne, nie ma problemu. A trzecie życzenie?
Zajmij się najpierw tymi dwoma, a potem pogadamy o trzecim.
Masz dla mnie jakieś wskazówki? Dokąd iść? Od czego zacząć?
Chyba zwariowałeś. Nie mam zamiaru ci niczego ułatwiać.
Kiedy już wypełnię zadania, gdzie mam cię szukać?
Nie wiem, jakie rozrywki szykuje dla mnie moja wesoła kompania, ale powiedzmy, że spotkamy się w karczmie w Oxenfurcie, w Alchemii.
Niech będzie. Do zobaczenia. Z bratem powinno pójść łatwo, ale ten dom, zaraza. Jak ja mam mu przynieść dom?
Szczerze mówiąc, o dom bym się nie martwił. Trudniej będzie z bratem.
Miło, że na mnie zaczekałeś.
Nie mogłem zostawić mojego pomocnika na pastwę losu.
Ponoć to ja mam wypełnić prośbę Olgierda.
Tak mówi kontrakt, ale nigdzie nie wspomina o tym, że nie mogę ci pomagać. A coś mi się zdaje, że przy tych dwóch zadaniach będziesz potrzebował mojej pomocy.
Czemu z bratem Olgierda ma mi pójść trudniej?
Bo nie żyje od dobrych kilku lat.
Uuu, na nekromancję się nie pisałem.
Nekromancja to nie jedyny sposób, żeby przywrócić kogoś do życia. Jest jeszcze rytuał przywołania.
To jak wybór między dżumą a cholerą. Poza tym potrzebowałbym krwi przywoływanego.
Krwi, owszem, przywoływanego, niekoniecznie. Trzymaj.
Skąd to masz?
Geralt, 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 strasznie jesteś dociekliwy. Załóż, że to krew Evereców i odpraw rytuał.
A gdzie znajdę tego Witolda?
Nie mogę robić wszystkiego za ciebie, pogłówkuj trochę. Ruth von Everec był słynny w tych stronach. Na pewno znasz kogoś, kto o nich słyszał. Na przykład tę przemiłą, rudowłosą osóbkę, panią doktor, zdaje się. Wiesz, o kogo mi chodzi.
Nie wiem, jak miałbym przynieść Olgierdowi dom Borsodiego.
Jedyni Borsodi w okolicy, jakich znam, prowadzą dom aukcyjny w Oxenfurcie.
Kojarzę. Kiedyś dawno temu chcieli zlicytować moje miecze, ale wtedy aukcje odbywały się w Novigradzie.
Musieli się przenieść. Pewnie będziesz ich miał okazję o to zapytać.
No dobrze, pójdę tam. I co dalej?
Nie wiem. Może na miejscu przyjdzie ci coś do głowy. Aha, i weź ze sobą gotówkę w sporych ilościach. Mam przeczucie, że może ci się przydać.
Ech, nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się do roboty.
Trochę więcej entuzjazmu. Możesz się przy tym świetnie bawić.
Aha, już nie mogę się doczekać. Gdybym potrzebował pomocy, gdzie mogę cię znaleźć?
To ja cię znajdę. Powodzenia, Geralt.
No to historia zaczęła się rozkręcać na dobre. Naprawdę zaczęło być ostro. Uaktualniono wpis o Gaunter O'Dimmie, uaktualniono wpis o Olgierdzie von Everec, nowy wpis o Witoldzie von Everec i wreszcie zadanie Miłe Początki Złego zostało zakończone. I do tego pojawiły mi się dwa kolejne zadania, chyba. Czy jedno, bo nie wiem. Nie, jedno tylko, Hulaj dusza, bo mówił o dwóch zadaniach. No to myślałem, że od razu mi się dwa pojawią i będę miał do wyboru, ale nie. Muszę wszystko robić w ustalonej kolejności. Naprawdę jest bardzo ciekawie. Tak ciekawie zaczyna być, że po prostu filmiki na YouTube'a będą się pojawiać, jeden za drugim będzie leciał teraz. Kilka dziennie. Jeszcze dzisiaj jeden na pewno będzie, jak nie więcej, bo po prostu tak mnie to wciągnęło, że po prostu nie dam rady chyba zaprzestać teraz z wrzucaniem filmików. Poziom mam 37, zadanie następne, Hulaj dusza, porozmawiaj z Shani o grobowcu rodziny von Evereców. Od tego będzie trzeba zacząć to zadanie, ale ja wam jeszcze pokażę. O, tutaj macie Witolda von Everec, czyli kolejny wpis do moich postaci. Jest to brat Olgierda von Everec, który już nie żyje. No i dobra, w tym odcinku z Wiedźmina byłoby to już na tyle i cześć!